Wartości niematerialne zaczynają odgrywać coraz ważniejszą rolę w życiu wielu firm, nie tylko tych największych, ale również firm średnich, a szczególnie w przypadku startupów. Tak ogromne znaczenie wydawałoby się, że jest pretekstem do tego, że profesja księgowych, biegłych rewidentów, wszystkich tych, którzy zajmują się sprawozdawczością, radzi sobie z tym obszarem i ma metody, sposoby, żeby te wartości wyceniać. Niestety tak w praktyce nie jest, pomimo że, tak jak powiedziałam, odgrywają one ogromną rolę w niektórych wielkich firmach, to aż 90% ich wartości stanowią wartości niematerialne, to wciąż nie znamy metody, sposobów wyceniania, by te aktywa, wartości niematerialne pojawiły się w naszych bilansach. Nie zmienia to faktu, że ci, którzy na co dzień zmierzają się z takimi decyzjami, inwestorzy, przedsiębiorcy, firmy doradcze, radzą sobie z tematem w sposób właśnie niematerialny. Czyli zaczynają analizować firmy, które odniosły sukces i przyglądają się, jakie czynniki stoją za tym sukcesem. I okazuje się, że one są niematerialne. Jest to lojalność klientów, zaangażowanie pracowników, jest to atrakcyjny model biznesowy, jest to patrzenie w przyszłość. I to pomimo tego, że liczby nie wspierają nas w wycenianiu, te elementy bardzo często decydują o tym, że firma odnosi sukces, a inwestor inwestuje swoje pieniądze właśnie w taką firmę. W związku z tym proponuję, że jeżeli jesteście na takim etapie, że chcecie zaprosić inwestora do siebie, chcecie zrozumieć, jaka jest wasza wartość, czym się właściwie należy kierować, żeby wyceniać Was, zacznijcie analizować, jak o Was piszą, mówią Wasi klienci, jak długo wiążą się z Wami Wasi pracownicy. Jeżeli zauważycie, że te elementy są trwałe, macie wieloletnich klientów, długoterminowo zatrudnianych pracowników, to znaczy, że Wasza wartość jest ogromna i może warto z tą wartością się spotkać i ją wycenić. Z drugiej strony, nawet jeżeli nie poradzicie sobie z tą wyceną, to często w takiej sytuacji cytuję wypowiedź Alberta Einsteina, który powiedział, że czasem jest tak, że to, co potrafimy wycenić, co jest policzalne, nie liczy się, a to, czego nie potrafimy wycenić, to jest właśnie to, co liczy się i to jest najcenniejsze i to jest gwarancją sukcesu. W związku z tym dbajcie o siebie, o waszych pracowników, utrzymujcie dobrze relacje z klientem, a wartość w momencie, kiedy będzie potrzebna, żeby ją ustalić, będzie na pewno wysoka.